Witajcie nad Rospudą. Jestem z Tadzikiem na spacerze. Zobaczcie, dużo śniegu nad jeziorem się stopiło. A dlaczego? A dlatego, ponieważ nad jeziorem było cieplej, słonko świeciło, a tam wyżej całe pola mamy pełne śniegu. Tadzik jest tu wiązany, ponieważ on się boi iść nad jezioro, kiedy jest na nim lód. Zobaczcie, chodź Tadziu, chodź, chodź, chodź. Chodź. O, i już nie pójdzie, już woli zostać. No i rozsądnie, po co się pchać na lód. Zobaczcie, pokażę wam, jak jezioro zamarzło. Wszędzie zamarzło. Tylko tutaj zaraz za trzciną płynie niezamarznięta rzeczka. A tak to pokażę całe jezioro. O, widzicie? Tak to wygląda. Pokażę wam lód. Zaraz z brzegu sprawdzimy jego grubość. Ja już nie ukrywam, stawałem na tym lodzie, nie jest on za gruby i szybko się obrywa. To może w nowym miejscu stanę, o tutaj, z tej strony. Zobaczcie, stawiam nogę. O, już się zarywa. Także nie jest gruby. Teraz pokażę taflę, jak wyłowię. O, zobaczcie. No tak na oko 3 cm. Ciekawe czy... No i ten fajny dźwięk. Jeszcze raz zobaczcie, jak leci po tafli. Fajny, fajny dźwięk. A teraz dużym machnę. Czekajcie. Posłuchajcie. I jeszcze jednym. O. No i tyle tu nad Rospudą słychać. Jezioro zamarzło, długo się wychładzało. W końcu zamarzło po 2 miesiącach. Oby długo nie było zamarznięte i oby nikt nie chodził na ryby. Lepiej nie ryzykować. Pozdrawiam.